Ocenia ten transparent, który niósł Sławomir Mentzen, że Berlin się upomina o Donalda Tuska?
On to niósł? Ja widziałem ten transparent.
Tak, tak.
No to jest absurdalne. Nie wiem, czy po polsku, czy ta polszczyzna jest taka właściwa. Natomiast wydaje mi się, że to w ogóle jest palenie flagi Euro- Unii Europejskiej, noszenie transparentów ad personam atakujących premiera pokazuje słabość tych, którzy to robią.
Ale jeszcze niesie to pan Mentzen, który ma korzenie niemieckie, bo jego dziadek, przecież tam pradziadek był w, w Wehrmachcie, więc to jest...
No, nazwi- nazwisko nie jest, to tego nie wiedziałem, ale nazwisko też, też nie jest szczególnie piastowskie. Ja
Główna propagandystka T V N dwadzieścia cztery Monika Olejnik na antenie T V N dwadzieścia cztery skłamała, mówiąc, że dziadek Sławomira Mentzena, lidera Nowej Nadziei, jednego z liderów Konfederacji, służył w Wehrmachcie. Sławomir Mentzen bardzo szybko napisał, że jest to kłamstwo, ale cała sprawa wywołała zasłużoną burzę. I o tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Fraza dziadek w Wehrmachcie w polskiej polityce jest znana nie od dzisiaj, bo właściwie ponad dwadzieścia lat temu do polskiej polityki weszła za sprawą Jacka Kurskiego i rodzinnej historii premiera Donalda Tuska. Ale tym razem tej frazy użyła Monika Olejnik w swoim sztandarowym propagandowym programie Kropka nad i, której gościem był Grzegorz Schetyna. Rozmowa dotyczyła Marszu Niepodległości, tego jak przebiegał, ale również tego, co zrobił lider Konfederacji Sławomir Mentzen, bo ten nie dość, że złamał prawo i odpalił racę, za co o dziwo ktoś wpadł na genialny pomysł, by uchylić mu immunitet, to dodatkowo szedł na tle takiego baneru, który, który nieśli politycy Nowej Nadziei. Polska dziś się upomina zwrócić Tuska do Berlina. Ja ten baner Państwu pokazywałem w zakładce Społeczność. Wywołał on Państwa bardzo żywiołowe emocje. Większość z Państwa podzielała przekaz tego baneru. Najwidoczniej podzielali go także politycy Nowej Nadziei, skoro go nieśli, ale myślę, że akurat to wpisywało się w dużą część przekonań uczestników Marszu Niepodległości. Ale ten baner oburzył Monikę Olejnik, która zapytała o niego Grzegorza Schetynę, polityka Platformy Obywatelskiej, no teraz już Koalicji Obywatelskiej. Grzegorz Schetyna stwierdził, że jest to absurdalne. Wydaje mi się, że w ogóle palenie flag Unii Europejskiej, noszenie transparentów ad personam atakujących premiera pokazuje słabość tych, którzy to robią. Ocenił Grzegorz Schetyna. A do tego wtrąciła się Monika Olejnik, wskazując, że ale jeszcze niesie to pan Mentzen, który ma korzenie niemieckie, bo jego dziadek czy tam pradziadek był w Wehrmachcie. Dopowiedziała Monika Olejnik, a Grzegorz Schetyna stwierdził, że tego nie wiedział, ale nazwisko też nie jest szczególnie piastowskie, de facto atakując w za, jak rozumiem, korzenie, pochodzenie Sławomira Mentzena. W dalszej części programu Olejnik sprostowała, że chodziło o brata dziadka lidera Konfederacji, bo zapewne dostała już taką wiadomość na ucho, ale do tego fragmentu, w którym Monika Olejnik stwierdziła, że to dziadek Sławomira Mentzena był w Wehrmachcie, odniósł się sam zainteresowany, odniósł się Sławomir Mentzen, lider Konfederacji, który bardzo szybko odniósł się do tego na portalu społecznościowym X, pisząc: przed chwilą Monika Olejnik kłamała w T V N, że mój dziadek służył w Wehrmachcie. To jest kłamstwo. Mój dziadek służył w Wojsku Polskim, walczył w kampanii wrześniowej po polskiej stronie. Miał niemieckiego ojca, matkę Polkę i wybrał, że chce być Polakiem. T V N, ciągłe kłamstwa całą dobę. Napisał Sławomir Mentzen. A warto przy tej okazji przypomnieć, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Sławomir Mentzen obszernie wyjaśniał, że w niemieckiej armii w czasie drugiej wojny światowej walczył brat jego dziadka, a nie jego dziadek. Zawsze uchodził za cwaniaka, nie był lubiany przez resztę rodziny, mówiono na niego Hans. Prawdopodobnie nie bez powodu, bo po wybuchu wojny Jan poczuł się dla odmiany Niemcem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku został powołany do Wehrmachtu, trafił na front wschodni, walczył wtedy z Rosjanami na Krymie, zanim to było modne. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku trafił na front zachodni do Alzacji. Jego jednostka wycofała się do Bawarii, gdzie trafił do niewoli amerykańskiej. Nie bardzo miałem wpływ na to, co robił brat mojego dziadka, więc niezbyt się tu poczuwam do jakiejkolwiek winy. Mój dziadek był według mnie bohaterem, a jego brat kanalią. Jeśli mogę czuć dumę z tego, z powodu tego pierwszego, to może powinienem wstydzić się za tego drugiego, ale nie zamierzam. Nie czuję żadnego związku z człowiekiem, z którym łączy mnie wprawdzie dalekie pokrewieństwo, ale dzieli wszystko inne, o którego istnieniu niedawno się dowiedziałem. Podsumował w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Sławomir Mentzen, wyjaśniając zawiłości swojej rodziny i przeszłość swojej rodziny, bo wówczas też pojawiały się tego typu zarzuty. Także przy okazji oczywiście toczącej się kampanii wyborczej. A teraz Monika Olejnik, jakby nie znając tych faktów, przypomina, nie dość, że przypomina tę sprawę, to w dodatku rzuca sobie lekko sformułowania, które są po prostu kłamstwem. Dziennikarz przed programem powinien się dokładnie przygotować. Jeżeli chce już użyć jakiegoś argumentu, jeżeli chce przypomnieć jakiś fakt, to powinien być do, do precyzyjny i powinien wiedzieć dokładnie, o kogo chodzi. Tymczasem Monika Olejnik w swoim stylu rzuca takie, a nie inne sformułowanie i dopiero później się oczywiście poprawia. Nie dziwię się więc Sławomirowi Mentzenowi, że odniósł się tak szybko do tego, co padło na antenie T V N dwadzieścia cztery, no bo gdyby ktoś uznał, że mój dziadek służył w Wehrmachcie, zareagowałbym tak samo. Ale jak widać, Monice Olejnik to nie przeszkadza, a to wszystko dlatego, że Sławomir Mentzen i Nowa Nadzieja w Marszu Niepodległości nieśli taki baner wymierzony w premiera Donalda Tuska.
A co jak co, wiadomo, w T V N dwadzieścia cztery premiera Donalda Tuska obrażać nie można, bo premier Donald Tusk jest świętością. Ale Monika Olejnik w ostatnich tygodniach i miesiącach wielokrotnie już dała dowód swojej stronniczości, politycznego zaangażowania, więc nic dziwnego, że widzowie, także T V N dwadzieścia cztery, ale zdecydowana większość tych, którzy T V N dwadzieścia cztery nie oglądają, tak mocno krytykują Monikę Olejnik, bo Monika Olejnik jest symbolem tego, co złe w dziennikarstwie. No, tu w ogóle można by było wejść w temat, czy Monika Olejnik jest dziennikarką, czy też nie. Ale warto poczytać historię Moniki Olejnik, warto poczytać historię powstania T V N-u, warto poczytać o związkach Moniki Olejnik i o kilku innych faktach, które są dostępne publicznie i powszechnie znane. Zwłaszcza zachęcam do tego tych, którzy akurat tym tematem, tym obszarem się nie interesowali, bo naprawdę można trafić na bardzo, ale to bardzo ciekawe rzeczy. Za nami Marsz Niepodległości. Największe święto, najważniejsze święto w kalendarzu polskiego patrioty. Za nami też wspaniały Marsz Niepodległości. Ponad dwieście, być może blisko trzysta tysięcy osób przeszło ulicami Warszawy. W spokoju, godnie świętując odzyskanie niepodległości, choć władze stolicy robiły wszystko, co tylko mogły, by uprzykrzyć życie tym, którzy brali udział w Marszu Niepodległości. Ot taki przypadek, że akurat na trasie Marszu Niepodległości padło oświetlenie. Ale nie przeszkadzało to tym, którzy szli w tym marszu, zwłaszcza że wśród nich był także prezydent Polski, Karol Nawrocki. Ja zachęcam Państwa jak zawsze do komentowania tego materiału. Proszę pisać, proszę komentować. Jak Państwo oceniają tę sytuację z, z T V N dwadzieścia cztery, z kropki nad i, jak Państwo patrzą na słowa Moniki Olejnik, ale także na reakcję Sławomira Mentzena, ale także jak Państwo oceniają tegoroczny Marsz Niepodległości. Proszę się podzielić, czy byliście Państwo na nim, czy oglądaliście. Będę za to bardzo wdzięczny. Karol Gac, kłaniam się nisko.